Hej siemanko, z tej strony Kokon i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, e, zagramy sobie ponownie w Rainbow Six Siege i myślę, że będzie to Road to S I. Dlatego, że on długo nie będzie, więc warto jeszcze go wykorzystać. Poza tym można korzystać tam z różnych postaci. Jest, nie trzeba, ma się je wszystkie od razu, nie trzeba nic kupować, więc super. <laughs> No to co, widzimy się w meczu. Znaleźliśmy już mecz i kogo wybieramy do bana? No to myślę, że Jackal idzie do odstrzału. Dlaczego? Jackalem mi się gra przyjemnie, zwłaszcza jego karabinkiem. C siedem E. Bardzo fajny, rozrzut nie jest taki duży, ale bardzo dużo fajnych akcji można było nim zrobić. Ale dlaczego go nie kupię? Bo jest za często banowany. <laughs> Dlatego niestety Jackala nie kupuję. Zobaczmy, kogo zbanują niebiescy. Nikogo, brak bana. Myślę, że e, obrońca też, też nie zbanują nikogo. Myślę, że będzie brak bana. Mamy Clash. O, no to chyba, że Clash. Myślę, że chyba Caveira. Choć Caveira nie jest taka jakaś zła, ale lepiej, lepiej dać ją do bana. Yy, strzelba przyjemna, spas, spory rozrzut i pistolet maszynowy M dwanaście nie jest szybkostrzelny, ale, ale na pewno gra mi się przyjemniej niż yy, tym spasem dwunastką.
Attackers need to locate and defuse bombs.
No to co? Jesteśmy już w rundzie. Yy, standardowo, w sumie nie, ale wziąłem Moziego. Myślę, że to jest nawet fajna postać. Nie wiem, czemu barykaduję, jak powinienem rozrzucić szkodniki.
Bomb located by attackers.
Na pewno. Tu. Jeszcze dam tu.
Attackers have located a bomb.
Dokładnie dlatego, żeby złapać sobie drona. Znowu wziąłem drut kolczasty, ale rozstawię go tu. Zawsze spowolnię przeciwników.
Ten seconds left.
Mam plan. To będzie ryzykowne, ale że się opłaci, zobaczymy.
Five seconds left before insertion.
Czasami się udaje zrobić fajny wynik na tym.
Attacker's objective is to defuse a bomb.
Witam serdecznie.
No i co? Trzymamy ich tu. Witam kolejnego pana. Dobra, myślę, że o na razie będzie tyle, jeśli chodzi o spawn pikowanie jakiekolwiek. Myślę, że nie było tak źle. <laughs> Całkiem fajnie to wyszło. Zdobyta ładna przewaga. No to co? Czekamy na nich. Dopiero teraz zauważyłem, że mam drona. Mogę coś sobie na pewno sprawdzić. Tutaj nasz został y, pokonany, więc przedronujemy okolice. A dobrze, że zrobiłem tą lekką przewagę, bo widzę, że kiepsko. Kiepściutko. Powoli. Dobra, szybko, szybko. Myślę, że więcej szczęścia niż rozumu. <laughs>
fifteen seconds remaining.
She's low.
ten seconds remaining.
Pięknie. Wygrałem całą rundę praktycznie.
Well played, Mozzie.
Myślę, że bardzo mądrze rozegrana runda. Jestem z siebie dumny.
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
Szkoda mi C cztery na zrobienie tutaj rotacji. A o C cztery może się przydać.
Attackers have located a bomb.
Na pewno wiem, co chcę zrobić. Ten spawn peek, skoro tak wyszedł. Chyba pokuszę się o zrobienie tego.
C four set!
Aj, mogłem się tego spodziewać. Za długo się tu bawiłem. O dobra, zobaczymy, co zrobią nasi teammateci. Tak, to jest za bardzo się bawiłem z tym Maverickiem. Ale proszę, cztery do jednego. Super wynik. Czekamy. O, niedobrze. Zobaczmy, co zrobi Warden. No i Warden wygrywa rundę. Dziękuję bardzo. Widzimy się już w następnej. No i dzwoni do mnie. Dzwoni do mnie trąba bomba. Mówi, dawaj nutę. Resetujemy telefon. No sobie nie poresetowałem telefonu. No i zostaje maestro. Czy sklaczuję to? Będzie ciężko. Kamery. Sprawdźmy, może coś będziemy w stanie pomóc. Nie do końca. Więc popatrzmy, co zrobi maestro w tej sytuacji. Bardzo fajne miejsce na kamerkę. Może sobie fajnie obserwować, nie ryzykując.
A bomb has been located.
To był, to była Iana. <clears throat> To była, to był jej tak jakby dron, więc zostawanie w tym miejscu będzie ryzykowne na pewno.
Dokkaebi there on ping. She went down.
<laughs> Co tu się stało? Stini od tyłu kosa. Kali. Ale jedną rundę można im odpuścić. O, o, u. Kiepsko. Rzucamy drona. Ryzykownie. A o to w tym chodzi. Halo. Kamerka jest kuloodporna chyba. I pięknie. Przeciwnik pokonany. Tak troszkę się zagubił. <laughs> Widać było to machnięcie tą myszką. Ciekawa akcja.
Attackers have dropped the bomb defuser.
Naprawdę chciałem zrobić taką akcję. A tu, tutaj Aruni. No proszę, zrobi. Amaru. Albo Blackbird. Proszę, kto by się spodziewał. <laughs> Dobra, przydałoby się tą rundę wygrać i żeby już zakończyć ten mecz zwycięstwem. Oczywiście Friendly Fire na miejscu. Elegancko. Dobra, widzimy się w dalszym rozwoju wydarzeń. Dobra, Aruni tutaj coś knuje. Ja to wiem. O, pięć do dwóch. Proszę. Zwalmy barykadę. Tego L K M-a się szybko ładuje. To jest taki L K M, ale niby karabin szturmowy. Dobra. Plantuję. A jednak muszę igłę wyciągnąć. No proszę, wygrana. Ale chciałem właśnie zrobić tak, że wrzucam T K nadal. Jeszcze później mogłem dorzucić smoki. I defuser byłby zaplantowany i prawdopodobnie było, byłaby wygrana. Blackbird y, bardzo dobrą robotę zrobił. Tak samo jak i ja jestem drugi najlepszy, więc piszemy G G. Wbijamy kolejny poziom przepustki, a pakiety. Losowanie i nawet blisko, nawet nie. No ale co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca i jeśli dotarliście do tego momentu filmu, napiszcie w komentarzu Rainbow Six Siege, a ja przypnę wam serduszko. No to co, ja nie przedłużam i myślę, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Siema!